Siemano. Dzisiaj wypada akurat mój trening pleców, dlatego sobie postanowiłem, że przy tak ciężkim treningu przetestuję Somatodrol. Zobaczymy, jakie będą efekty. Mam nadzieję, że rozbudzi mnie, będzie dobra pompa mięśniowa. No, jeszcze nie stosowałem, dlatego nie wiem, czego się spodziewać, ale no, mam nadzieję, że jakoś mnie pobudzi, rozbudzi. No i obadamy za chwilę, jak to wyjdzie w praniu. Po teście Somatodrolu, no chciałbym tu Wam z czystym sumieniem i bez bicia powiedzieć, że bardzo dobrze odczuwalna jest pompka mięśniowa. Tak samo moja wydolność podczas treningu wzrosła, więc jeśli ktoś nie wie, czy będzie odczuwał od razu na samym początku jakieś działanie, to mogę powiedzieć, że jak zastosowałem jakieś tam 20 parę minut przed treningiem, od razu na pierwszym treningu no, jest bardzo dobrze odczuwalne działanie tego środka. No, myślę, że osoby, które chciałyby go zakupić i które no, nie wiedzą się czego spodziewać, to mogę powiedzieć, że bez problemu możecie sobie sprawić Somatodrol i przetestować na sobie. Mówię, jest tam bardzo dobrze dobrany skład aminokwasów, które powinny na Was bardzo dobrze zadziałać. No, na pewno przydatna jest, już mówię, beta-alanina. No, jej działanie jest bardzo, bardzo pozytywne. No, moja wydolność dzięki niej wzrosła, przez co zrobiłem bardzo intensywny, mocny trening. No i nawet jak go kończyłem, to czułem, że jeszcze długo, długo bym mógł pociągnąć.